Przeczytam Wam teraz tekst, który czytamy na początku naszej grupy. W naszych alkoholowych lub w inny sposób dysfunkcyjnych rodzinach nauczyliśmy się wielu rzeczy o świecie, o ludziach i o nas samych. Nie wszystko to jednak jest prawdą i wiele z tego, czego się nauczyliśmy, jest dla nas szkodliwe i bolesne. Niektórzy nauczyli się, że są źli. Niektórzy nauczyli się, że są jak gdyby w ciągłej podróży. Niektórzy nauczyli się, że mogą być używani jako worek treningowy, fizycznie lub uczuciowo. Inni nauczyli się, że zawsze odpowiedzialni są za wszystko, co się nie udaje. Niektórzy nauczyli się, że są całkowicie samotni. Wielu nauczyło się, że muszą zapracować na każdą miłość, jaką mogą spotkać na swojej drodze. Większość z nas nauczyło się, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy lub że jesteśmy całkowicie bezwartościowi, a wielu nauczyło się, że właściwie nie istnieją. Wielu z nas nigdy się nie nauczyło, że mamy jakiekolwiek prawa. Wielu z nas nigdy się nie nauczyło, jak się bronić. Wielu z nas nigdy się nie nauczyło, jak mówić nie. Wielu z nas nigdy się nie nauczyło, jak się bawić, żartować. Wielu z nas nigdy się nie nauczyło, jak to jest czuć się bezpiecznie. Niektórzy z nas nigdy nie nauczyli się prawidłowo jeść, gotować, sprzątać lub organizować sobie pracę. Niektórzy z nas nigdy się nie nauczyli, że obietnice są do tego, aby ich dotrzymywać. Większość z nas nigdy się nie nauczyła, że sami sobie przedstawiamy jakąkolwiek wartość. Dużo tego, różnych dziwnych rzeczy. No ale kurczę, to jest, powiem wam szczerze, że to jest dla mnie dzisiaj to jest banalnie proste, no bo przecież nauczyłem się zawsze przez przykład, no bo patrzyłem, co się dzieje u mnie w rodzinie i to mama z tatą albo ktoś, kto cię wychowywał, powiedział ci, co jest dobre, co jest złe, czego masz się bać, co masz robić. I no już. I teraz korzystasz właśnie z tych narzędzi, które dostałeś lub dostałaś. Czy można to zmienić? No można. Czy praca jest ciężka? Jeśli ktoś ci kiedyś powiedział, że praca nad sobą jest ciężka i w ogóle, że jest bez sensu, no to rzeczywiście będziesz miał ciężką pracę. Jeśli powiedziałby ci inaczej, to w ogóle byś dzisiaj nie oglądał tego filmu. Są różne etapy właśnie tej pracy, od pełnej akceptacji, od zachwytu, od euforii, po chęć porzucenia tego wszystkiego.
Czy da się porzucić tę pracę? Nie da, bo jeśli zaczniesz już pracę nad sobą, to już masz po prostu świadomość. A jak masz świadomość, nie ma powrotu, bo jak zaczniesz korzystać ze starych zachowań, przyzwyczajeń, których się nauczyłeś się korzystać do tej pory, to masz wielki dyskomfort i niechęć. I nie potrafisz już sobie przynieść ulgi tymi metodami, które do tej pory stosowałeś. Ani chlaniem, ani narkotykami, tabletkami, czy jakimiś dysfunkcyjnymi związkami. To co? Lepiej zacząć pracować, czy nie? Moim zdaniem tak. A ty sobie sam wybierzesz. Dzisiaj już jestem dużym chłopcem, który może coś z tym zrobić.